ჩვენ ცეკვავდით ორნი, მარტონი და მგონი აღარ უკრავს პატეფონი, შენ ალბათ მალე წახვალ და მე ვერასდროს გნახავ. დილა მშვიდობისა, ჩემო გოგონა, დილა მშვიდობისა. ჩვენ ცეკვავდით ორნი, მარტონი და მგონი იგვიანებს ფაეტონი, მე შენი ღიმილი მაოცებს და მაგ ღიმილში გაკოცებ. ღამე მშვიდობისა, ჩემო გოგონა, ღამე მშვიდობისა. ჩვენ ცეკვავდით ორნი, მარტონი და მგონი ხვალ ისევ გიპოვნი, რა მშვენიერი დარია, მგონი მიყვარხარ ძალიან. ღამე მშვიდობისა, ჩემო გოგონა, ღამე მშვიდობისა, ჩემო გოგონა, ღამე მშვიდობისა.
Jakbyśmy patrzyli na wyniki spisu powszechnego, to bez wątpienia powiemy, że dzisiaj największą w ogóle na Pomorzu grupą będą Ukraińcy z grup mniejszości narodowych, później będą Niemcy, później będą Romowie, ale mamy też i Rosjan, mamy też i Greków, mamy Łemków, mamy Żydów. I tak jak wspominaliśmy już wcześniej o tych różnych przejawach, no to przykłady takich działań związanych z własną identyfikacją etniczną, no, widoczne w kulturze ludowej, także tutaj zostały przetransponowane. Ja pozwoliłem sobie y, przynieść kilka e, takich elementów. To jest na przykład bieżnik w hafcie ukraińskim krzyżykowym, który pochodzi z terenu Pomorza Zachodniego. Tutaj został wyszyty, prawda? Więc te elementy dawnych kultur, kultur ludowych zostały tutaj mimo całego procesu modernizacji zachowane. Inny przykład to jest y, kipa żydowska wyszywana w latach sześćdziesiątych jeszcze w gminie żydowskiej, używana, zresztą po niej widać, bo znoszona. Tego typu elementy kultury funkcjonowały, natomiast no, nie funkcjonowały elementy kultury, które były bardziej na zewnątrz.
I was a bit shocked, but um, it's a bit different. It's I had I had some expectations for it since I had some Polish friends in Canada, and they told me a bit about the differences in the cities, and uh, it wasn't as bad as I had heard, but it was still it came to me as quite a surprise.
Well, to start off with, you know, it was very, very grey. Um, it wasn't very colourful. Um, oh, also, I suppose one of the things you notice if you come from the U K is there aren't there aren't any black people.
I didn't expect it to be uh, this different. Uh, the culture, the people, um, let's say the level, the level of tolerance. Um, but it's I got used to it. I came I came here quite a few years ago, about six years ago, so it was a bit different than it is now.
მე თავს სად არის კიდევ ცა უძიროდ ლურჯი ხალასი, სწორედ ისეთი, როგორც შენია. ნაიარევი წარსულის, ნანგრევი ნარი ღალასი, ჭაღარასავით შემოგრჩენია. თბილისო, მზის დავარდების მხარეო, უშენო სიცოცხლეც არ მინდა. სად არის სხვაგან ახალი ვარაზი, სად არის ჯავარა მთაწმინდა?
Trzeba umieć czerpać ze zdobyczy innych kultur. Jeżeli to potrafimy, to wtedy wszystko staje się łatwiejsze i ciekawsze. Tutaj takim najlepszym przykładem są kuchnie etniczne, które rzeczywiście najłatwiej przenikają kultury i my mamy to na co dzień w tej chwili. Idziemy zjeść szawarmę, pizzę i nikomu nie przeszkadza, że jedno to jest wynalazek wschodni, orientalny, pizza z kolei to wynalazek emigrantów włoskich z Argentyny i wszystko to razem pozwala nam ten świat widzieć bardziej kolorowy i ciekawszy.
Szczecin nie jest miastem wieloetnicznym, czy miastem, w którym rzeczywiście byłoby wiele grup narodowościowych, ale jest miastem, w którym mieszkają ludzie o różnych tradycjach, ludzie, którzy przez to, że wywodzą się z różnych części kraju, to mają inny pomysł na życie, inny, czasami wyznają inne wartości, są zorientowani na nieco inne cele i ta wielokulturowość Jest dla nas pewnym wyzwaniem, dla mieszkańców Szczecina tutaj, bo musimy dopasować swoje różne często oczekiwania do siebie nawzajem. Znaczy, Szczecin jest dla nas taką lekcją, jak żyć wspólnie, jak dopasowywać nawzajem do siebie te często konfliktowe oczekiwania. W tym sensie kulturowość pojawia się w naszych codziennych relacjach, że ludzie, którzy reprezentują różne rodzinne tradycje, różne tradycje zawodowe, różne czasami wyznania religijne albo właśnie różne grupy etniczne, muszą uczyć siebie się nawzajem i uczyć się razem mieszkać w tym mieście. W tym sensie wielokulturowość daje też przewagę w dzisiejszym świecie.
Orero rero, orero rero, orero rero, rero ranuni. Orero rero, orero rero, orero rero, ranuni.